Siemano, słuchajcie, chciałbym wam pokazać coś nietypowego. Jest to zdjęcie z przyszłości. Tak, dobrze słyszycie, zdjęcie z przyszłości, nie z przeszłości, nie przejęzyczyłem się. Nie pytajcie mnie, w jaki sposób wszedłem w jego posiadanie, to długa historia. W każdym razie widzimy na nim Obersturmbannführera Tuska, który jedzie na koniu przez strefę czystego transportu w Warszawie, a pozdrawiany jest machaniem ręki w odpowiedni sposób przez uśmiechniętych Poliniaków. To zdjęcie, myślę, że doskonale obrazuje to, co ma nastąpić. Zresztą już można powiedzieć nastąpiło. Na drugim koniu, zapomniałem dodać, jedzie Trzaskowski. Także pozdrawiamy.
Liebe Freunde, erstens ein großes Dankeschön. Danke für alles, was ihr den europäischen Mitterechtsparteien in diesen schwierigen Jahren voller Krisen gegeben habt. Wenn mich jemand fragen würde, auf wen ich wirklich zählen konnte bei unseren Bemühungen, den hohen Standard unseres öffentlichen Lebens aufrecht zu erhalten, dann würde ich ohne zu zögern auf die CDU verweisen. Es ist in hohem Maße euch zu verdanken, dass Freiheit, Ehrlichkeit, Transparenz, Wahrheit und Vernunft nicht verloren haben im Kampf mit autoritären Tendenzen, mit Korruption, Lüge und Populismus.
Znaczy, jeżeli ktoś tego nie rozumie, że jeżeli nie zrobimy nic, to za chwilę będziemy się bić o wodę i że planeta się skończy, no to ja nie może być odpowiedzialnym politykiem. Co się dzieje za oknem? Mamy luty. I oczywiście wszyscy się cieszymy, że jest wiosna. Natomiast generalnie rzecz biorąc, to jest luty najbardziej ciepły od dziesiątek lat. Jeżeli tak będzie się zmieniał klimat w takim tempie, to nam się planeta po prostu spali.